Witajcie serdecznie. Pojawiły się pewne głosy, zresztą one pojawiają się właściwie od samego początku, odkąd zdecydowałem się, żeby y, zacząć upowszechniać pewien rodzaj wiedzy, który posiadam na temat Amanity muscarii. Głosy mówiące o tym, że jest to wiedza, czy może być wiedza, która jest y, zagrożeniem y, dla kogoś, że może być to wiedza niebezpieczna, że może być to wiedza, która sprowadzić może nas na manowce. Chciałbym się krótko do tego odnieść. Najpierw pierwsza ważna rzecz. Ani w swoich filmach, ani w tym webinarze, który, yy, który będę miał zaszczyt yy, dla Was poprowadzić, yy, nie wypowiadam się na temat enteogenów w ogóle. Z różnych względów. Po pierwsze, większość enteogenów są to związki nielegalne, a ja nie chcę narażać się na jakiekolwiek konflikty z prawem i zarzuty, że promuję mm, jakieś postawy niezgodne z, z prawem. Po drugie, nie wiem aż tyle o enteogenach w ogóle, żeby być w tej kwestii jakimkolwiek ekspertem. To, czym ja się w życiu przez ostatnie parę lat zajmuję i co badam, jest to temat Amanity muscarii, która to jest grzybem leczniczym, którego pewne właściwości lecznicze znane są człowiekowi od tysięcy lat. Grzybem, który jak żaden inny zasłużony jest dla rozwoju naszej myśli duchowej, myśli religijnej, ale też dla naszej kultury, co będę w kolejnych webinarach udowadniał. Ze względu na swoją niezwykłą budowę biochemiczną, Amanita muscaria może oddziaływać w pewnych okolicznościach na nasz organizm bardzo kompleksowo i wielowymiarowo i może być pomocą w trapiących nas w ostatnim czasie bardzo mocno yy, różnego rodzaju schorzeniach neurologicznych ze względu na obecność tam związku, yy, który nazywa się muscymol, który to jest superagonistą kwasu gamma-aminomasłowego, który to kwas jest najważniejszym neuroprzekaźnikiem hamującym w naszym organizmie, którego zazwyczaj mamy za mało. To tak w wielkim skrócie.
Tenże enteogen posiada pewne, nazwijmy to, w pewnych okolicznościach może wykazywać pewne działanie psychodeliczne, no tak możemy to ująć, zupełnie inne niż wszystkie enteogeny, ale akurat w przypadku amanity nie jest tak prosto się do tej sposobności amanity dobrać. Jest to na tyle ciekawy grzyb, że ma bardzo dużo różnego rodzaju wewnętrznych zabezpieczeń, które chronią niejako przed nieautoryzowanym dostępem do niego. I jak taką moc, nazwijmy to psychoaktywną, w amanicie obudzić? No to, tym akurat się nie chwalę, tego, nie, te, tego nasze webinary nie będą dotyczyć. To jest wiedza zarezerwowana dla osób, które tym zostały zawołane do tego, żeby takim, takim enteogenem posługiwać. Pewne kontrowersje może budzić oczywiście tytuł tego webinaru Duchowość Amanity Muscari. Niemniej jednak przypominam, że my mówimy o grzybie, muchomorze czerwonym bądź beduce, który to grzyb jest najprawdopodobniej, zdaniem bardzo wielu naukowców i, i badaczy, bohaterem i jednego z najstarszych zabytków kultury religijnej. Mowa o Rigvedach, których powstanie datuje się na piętnasty wiek przed naszą erą. Mówimy o grzybku znanym nam, uznanym z jakichś tajemniczych przyczyn za grzyba trującego, choć tak naprawdę przypadków zatrucia się poważnego tym grzybem jest bardzo niewiele, przynajmniej tych udokumentowanych. Mówimy o grzybie, którego związki z, z różnymi systemami religijnymi i duchowościami na całym świecie są bardzo, bardzo szerokie i nie najgorzej udokumentowane. Mówimy o grzybie, który, yy, yy, który był pretekstem do powstania ogromnej ilości mitów, yy, opowieści, przypowieści, który uznawany był za posłańca Bożego, Słowo Boże, owoc drzewa. No, tych określeń znajdziemy naprawdę w literaturze sporo. Grzybie, który towarzyszył człowiekowi od niepamiętnych czasów, bo już czterdzieści tysięcy lat temu na skałach pojawiają się pierwsze rysunki yy, ludzi, którzy są w stanie ekstazy najprawdopodobniej, gdyż posiadają zamiast głów grzybie kapelusze. Więc kiedy pojawił się człowiek, pojawiła się również w nim chęć przekraczania samego siebie. I jest to nasza wewnętrzna, głęboka potrzeba, którą powinniśmy od czasu do czasu realizować, żeby utrzymać pewien poziom naszego zdrowia psychicznego. Kulturowo jest, znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że właściwie jedyną możliwością pełnego zaspokojenia takiej potrzeby jest w dzisiejszych czasach alkohol. Alkohol, który jest, no nie wiem, no może ktoś lubi alkohol, ale no muszę to powiedzieć, silną trucizną. Jest substancją degradującą nasz umysł, degradującą więzi i relacje. Alkohol, który tylko w bardzo niewielkich dawkach wpływa na nasz organizm w sposób, który moglibyśmy uznać za pozytywny. Niemniej jednak kulturowo towarzyszy nam przy wszystkich świętach, uroczystościach, załatwianiach spraw, jest różnego rodzaju walutą, więc jest też pewnego rodzaju dla nas bardzo często pewnym wentylem bezpieczeństwa. Ale koszty używania takiego wentyla są naprawdę sporawe. Yy, więc wiedza, którą ja rozpowszechniam, dotycząca, którą ja przypominam, może tak, a propos tego, jak amanita była używana dawniej i do czego była używana i w jaki sposób była traktowana, no jest wiedzą niebezpieczną, ale myślę, że bardziej dla koncernów farmaceutycznych i dla pewnych organizacji, które, mm, które próbują zmonopolizować w jakiś sposób zagadnienie duchowości i przyporządkować duchowość do pewnych form religijnych.
Choć i tak wydaje mi się, że żadne to zagrożenie, bo zarówno farmaceuci, farmaceutos z greckiego, przypominam, guślarz, truciciel, jak i wyznawcy pewnych, pewnych czy, czy twórcy pewnych religii zawsze klientów na swoje różne mikstury czy, czy zabiegi duchowe znajdą. To, co może być niebezpieczne, to jest właśnie brak wiedzy na ten temat. Czy brak możliwości rozmowy o enteogenach. Yy, istnieją dwa takie kulturowo najbardziej stłumione w nas popędy. To jest eros, czyli popęd życia, związany z naszą seksualnością, z naszą biologiczną nieśmiertelnością, i thanatos, czyli popęd śmierci. Ani o jednym, ani o drugim w zasadzie nie potrafimy rozmawiać w takim kontekście kulturowym. Nie potrafimy skutecznie edukować, w ogóle zastanawiamy się, czy ludzi na ten temat edukować. Efekt tego jest taki, że zrzucamy te rzeczy do naszej zbiorowej podświadomości, gdzie one się deformują i kisną i atakują nas wtórnie, ale już za pomocą na przykład pornografii, która jest w dzisiejszych czasach ogromnym problemem, bo jak pokazują ostatnie badania, osiem, osiem na dziesięć chłopców wchodzących w dorosłość w dobie internetu jest uzależniona od pornografii, która zmienia chemię naszego mózgu. Eee, możemy oczywiście uznać, że i enteogeny należy wrzucić do przestrzeni cienia, aby tam się deformowały i atakowały nas za pomocą pewnej enteogennej pornografii, bo to są tylko narzędzia i też można je oczywiście wykorzystać do wszystkiego, nawet do bardzo niecnych celów i można je wykorzystać do niszczenia siebie, a nie do budowania siebie. E- Ale trzeba o tym rozmawiać. Żeby do tego nie doprowadzić, trzeba się edukować, trzeba wiedzieć, gdzie jest zagrożenie, a gdzie jest możliwość. Yy... I trzeba przypominać sobie to, do czego ludzie dochodzili przez wiele tysięcy lat.
Bo byli znakomitymi psychologami i w stopniu dużo większym niż my dzisiaj wiedzieli, jak skonstruowany jest człowiek, bo potrafili spojrzeć na niego całościowo, a my, oddając się we władzę umysłu, niestety coraz bardziej kawałkujemy człowieka i przestajemy widzieć człowieka. Przestajemy leczyć człowieka, a zaczynamy leczyć choroby. Yy, absolutnie obiecuję, że postaram się w żaden sposób podczas tych webinarów nikogo do niczego nie namawiać, nie, nie promować żadnej wiedzy, która mogłaby być jakimkolwiek zagrożeniem dla kogokolwiek. A jeśli będzie dla kogoś pomocą, wspaniale. Yy, warto, żeby tak fantastyczna istota, czy tak fantastyczny organizm, który jest naszym sąsiadem zza miedzy, jak muchomor czerwony, miał w naszej świadomości i w naszej kulturze, i w naszym pojmowaniu świata przywrócone pewne należne jemu miejsce. Bo załatwienie tematu muchomora poprzez przylepienie mu łateczki y, trujący, niebezpieczny, niedobry, okrutny, fałszywy i zły, niczego nie wyjaśnia i niczego nie prowadzi, a wręcz wzmaga jeszcze ciekawość. Bo przecież wiemy doskonale, obserwując konstrukcję bardzo wielu mitów, które nas tworzą, że to, co zakazane, korci nas najbardziej. Więc odkrywajmy to, co zakryte, przypominajmy to, co zapomniane, e, zachowując oczywiście jako główną naszą zasadę w rozpoznawaniu świata zasadę ograniczonego zaufania i zasadę roztropności. To jest taka rzecz, której nam dzisiaj brakuje. A roztropność to używanie adekwatnych środków do osiągnięcia właściwych celów. Eee...
Cieszmy się tym, że tak wspaniałe stworzenie w naszych lasach mamy i zdobywajmy o nim wiedzę jak największą, bo już sam fakt obserwacji tego, jak ten grzyb żyje, jak wpływa na różnego rodzaju procesy zwane relacjami międzyludzkimi, jest absolutnie fantastyczną przygodą, w której dużo możemy się nauczyć, niekoniecznie eksponując swój organizm na jakieś heroiczne, toksyczne dawki tego grzyba. Eee, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że wyjaśniłem parę różnych wątpliwości. Zapraszam serdecznie na webinar Mój duchowość Amanity Muscari. Czy grzyby mogą nauczyć nas yy, być ludźmi? No, to każdy z Was po tym webinarze odpowie, zawsze uczyły. Czy mają taką moc dzisiaj? Zobaczymy. I podejmiemy sobie swobodnie, w wielkiej wolności taką decyzję. Wszystkiego dobrego. Wtorek, godzina dwudziesta, dziesiątego listopada. Webinar na platformie kolory kropka org. Zapraszam serdecznie.